Czy Minecraft powraca?
Czy Minecraft powraca? Rezi, gdzie jest Minecraft?
Rezi, gdzie jest Minecraft?
Rezi wrócił do Minecrafta? Kiedy Minecraft na modach?
Nagrał żech se Minecrafta po śląsku. Było tela wyświetleń. I było tela łapek w górę. Jednym słowem, w pizdu. A to oznacza, że jeśli będzie ich znów w pizdu, to wracamy. Pomyślałem sobie, a, ale zapomniałem o jednej rzeczy. Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i witam w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku? Tak jakby kolejnym. W sensie nie wiem, czy w kolejnym. Minecrafta po śląsku. Czy wracam do Minecrafta, czy nie wracam do Minecrafta, czy będzie seria na kanale gamingowym z Minecrafta po śląsku, na modach, czy tylko po śląsku, czy w ogóle zwykły Minecraft. Dzisiaj się tego dowiecie. Zostawcie suba! I łapkę w górę, to wtedy będę wiedział, że chcielibyście tego Minecrafta tak na serio. Cały czas się zastanawiałem nad tym przez ostatnie dni, jak już nawet nie kilka, no kilka tygodni nawet. Wszyscy moi znajomi podchodzili do mnie, z którymi współpracuję, działam i tak dalej. Rezi! Nie no, oni mówią mi Remek. Wrócisz do tego Minecrafta, czy co? Czy to nie, nie chciałbyś? Wszyscy wracają, coś tam o tobie gadają, coś tam chcą, nie wiem. Będziesz nagrywał Minecrafta? No i cały czas mówię, nie wiem. Może na gamingowym coś, może po śląsku, może po śląsku na modach, no nie wiem. No i cały czas byłem taki... No i pomyślałem sobie, kurde, spróbujmy, w sensie zobaczmy, zobaczmy jakby to było. Więc zanim oznajmię, że będzie to rzeczywiście gruba seria, to spróbuję dzisiaj zagrać tak od A do Z, taki jeden odcineczek na lajciku, po śląsku oczywiście, by zobaczyć, czy to jest to, czy to jest nadal to, czy w tym serduszku tutaj, jak się wczuję w to, to czy będzie takie... Czy może jednak... Więc dzisiaj się przekonamy. Jeśli będzie kontynuacja, to będzie ona na kanale gamingowym, więc tam też wbijajcie. Rezi Born to be a Gamer. Tam gram w gry, tam subskrybujcie, bo tam właśnie ta seria może się pojawić. A teraz przekonajmy się, czy ten śląski, znaczy już to śląski to jest nowość dla mnie, ale czy ten Minecraft, czy ten Minecraft w wersji śląskiej też mnie wciągnie. I tu nie chodzi mi w ogóle o wersję językową, tylko chodzi mi o samego w sobie Minecrafta. Czy to rzeczywiście mnie chwyci tutaj i, i powiem tak, ja chcę więcej. No albo jednak powiem... Okej, jesteśmy. I już bez jaj, w sensie ostatnio były jaja, tak teraz serio spróbujmy. Złonocz, nowy świat. Nora Rezigiora. Więcej opcji świata, złącz struktury, zorta świata, akuratny. <laughs> Nie wiem, co to jest napisane. <laughs> Przyzwalej na cygańska, na cygaństwa. Ni, odłóż, odłóż, nie chcemy cygaństwa, żadnych game modów. Geszynkowo kastla, to już cholera wie. <laughs> Rozpocznijmy przygodę. Jestem ultra ciekaw. To jest taki test na mnie teraz. Czy ja rzeczywiście nadal jestem w stanie się jeszcze w tym odnaleźć, czy już po ptokach i już Rezi jest za stary na to. Przekonamy się dopiero za chwilę. Odblokowano nowy Receptury, badnij na książku. Chciałbym oczywiście znaleźć też jakąś fajną miejscówę już na dzisiaj, żeby mieć tutaj jakiś fajny domek, no bo jednak noc też w końcu przyjdzie. Jestem ultra ciekaw. Odblokowana nowa receptura, badnij na książku recepturka, ja. Drewno jak zawsze. Na samym starcie jest ultra potrzebne, tego potrzebujemy dużo. Też piszcie zresztą komentarze, czy jeśli miały być powrót, to w wersji śląskiej, czy jeszcze jakieś mody rzeczywiście i byłby to po prostu Minecraft na modach po śląsku powrót. <laughs> W ogóle tego skina też będę się sobie musiał zmienić. Ale to ja jeszcze nie jestem na tym etapie, żeby teraz skiny zmieniać, bo to, to, to jeszcze nie jest to, ludziska. Jeśli ktoś tutaj będzie miał: ej, Rezi, gdzie jest twoja zielona koszula w kratkę? Doskonale ją pamiętam, nie bój żaby. No, odblokowano nowe receptury, badnij na książku recepturka. Tutaj powinien być za chwileczkę kamień, już sobie go zróbmy od razu, bo bez tego ani rusz. Jakie to jest dziwne uczucie. To jest tak, jak na przykład mieszkacie na przykład w innym mieście, studiujecie albo coś, bo młodsi jeszcze nie doświadczyli i wraca się do siebie do domu po dłuższym czasie. To jest takie, wiecie, to jest takie... Mm. I, i, I to jest fajne, w sensie podoba mi się to. This is, this is good. Ale jestem ciekaw właśnie, jak to będzie wyglądało. Wiem, że tam kwadratowa masakra wróciła. Nie dostałem żadnego zaproszenia, więc ja nic nie mówię, nie? Ale na początku chciałbym sprawdzić po prostu, czy... O! Ej! No halo! To nie ma serwer. Ziemia, kostka, kijok, dębowe belki, falbanek oraz drze drzewno haka. Ja. Trochę tego kamienia zbiorę. Niech tam będzie z okolice, okolice pół staka. Jeśli dobrze pamiętam, pół staka to było trzydzieści dwa, a cały stak to było sześćdziesiąt cztery, jeśli dobrze pamiętam. Tego się nie zapomina jednak chyba, tak? Tak, a zastanawiałem się, czy, czy ja będę wiedział, co zrobić, jak to zrobić i tak dalej. Trochę jeszcze tu muszę, muszę sobie zbindować inne klawisze, bo trochę mnie to myli. Pamiętacie jeszcze ten sposób w ogóle? Teraz zrobimy kill off i łopa... Aha, musiałem dać patyków więcej. Patyków miało być więcej, siekiera i coś jeszcze było. A, miecz! <laughs> Właśnie to jest to, o czym mówiłem, nie? W sensie jeszcze ten movement mój tutaj będzie dziki, dziwny i nieogarnięty, ale tak po prostu chyba musi być, bo... Polepszyny, postęp złączony, grzyby. To może być też dobra opcja pod kątem wyżywienia na początek, no bo tu zwierzątek żadnych nie widzę, ale ogólnie ta okolica grzy grzybna mi się w ogóle nie podoba. A tu są grzybki. Troszeczkę dirta sobie jeszcze weźmy. A czy te grzyby dało się, ja nie pamiętam, zeżreć tak same z siebie? O nie, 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 jednak nie. E, e, to nie było takie proste. Dobra, trzeba te krowy zabić grzybne. Pamiętam, ej, przypomniało mi się, że jak się skacze, e, to, to jest lepszy atak. Chodź tu! Grzybico jedna! Ty mała zarosłaś. A disco polo to są moje klimaty śląskie. U nas disco polo to każdy słucha. Nie, no, no na weselu. Na weselu to, no Jezu, jak na weselicho pójdziesz na Śląsku, to szykujcie uszy na wszystkie rodzaje szlagierów. I ja wiem, że teraz gówno widzicie, ale ja nie mam nawet pochodni jeszcze. Nie, ja stąd wracam. Ja się boję. Nic, okej, wy to mnie do tej pory... O! Węgiel! Do tej pory się boję cave'ów. A jednak mam złe... Ja to jednak pamiętam, że na trójkę miałem łopatę zawsze. Nie wiem, czy wy pamiętacie moje movementy, inwentory i wszystko, te, te czasy budowania.
Mm, ale, ale ja, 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 to, to jest masakra. Węgiel! W, wungiel, ja, to jest wungiel. My na Śląsku też mamy wungiel, y, dużo wungla, dlatego że chodzimy, znaczy ja nie chodzę, nie, że nigdy nie był na grubie, znaczy był żech na grubie, ni, ale no żech zwiedzał grubę, jak żech był mały, on na grubie nie pracował jeszcze i raczej nie byda, ale moi koledzy pracują na grubie i normalnie węgiel wykopują. Taką mają robota, to nie ma bezpieczna robota, także szacun dla wszystkich górników. Bez nich byś miał zima w chałupie. Dziękuj kopalnia... <laughs> kopalniakom, Jezus, to są cukierki. <laughs> No, mamy trochę tego jedzenia. Takie, takie easy, szczerze mówiąc. Ja, ja, ja powinienem gadać po śląsku, przepraszam. Ja nie wiem, czy pamiętacie czasy y, Minecrafta Alpha. I w tych czasach nie było tak łatwo, że ty idziesz, a tu już dup dziesięć krów. Tam trzeba było się nasilić, żeby te krówsko znaleźć. Albo co innego jeszcze do zeżarcia. Moja pierwsza groczka w Minecrafta, jakże jeszcze wtedy youtuber prawie że nie był. No coś tam już nagrywałem wtedy, jakieś dziwne filmy. Ale mm, pamiętam swoja pierwsza groczka, jakże jeszcze nie wiedział, co to w ogóle jest work, ten workbench, ten wiesz, yy, falbanek, ni. I że wszystko z ręki bił. I potem przyszły te szkieletory i inne, się tak obesrał, wykopał żech ten kamień ręką, żech to kopał, pamiętam. W takiej, w takiej normalnej, o w takiej na przykład górze, tu żech se wykopał, ni, żech się za, zadirtował, żech się takie, żech se drzwi zrobił z dirta i żech tam siedział całą noc, aż było jasno, bo żech nie wiedział nawet, że tam można te, te łóżko skraftować. Także było grubo, było grubo. Ale wracając do tego tutaj feelingu tej gry, cały czas się zastanawiam, na ile byłby tutaj sens, żeby w ogóle jakieś tam mody a, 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 włączać, bo, bo tu jest tego wciul przeca. Ale, ale kto wie, w sensie aktualnie nie patrzę perspektywicznie, że już tu nową serię robię czy coś, tylko tak, tylko tak postanowiłem sobie spróbować, zrobić taki test. Czy z owcy było jedzenie? Nie pamiętam tego. Było. Kurde, już piąty level. Ja dupia. Wiem, nie powinienem tak spamować też tym klawiszem. Pamiętam, że to powinno być... No! Od razu, że ją zabił. To trzeba tak... A! A! No, na dwa hity schodzi, ty. A skoro mamy owce, to możemy zrobić też łóżko. Zajebiście. Nie jest źle wypadał nawet, ni. Będziemy mogli jakieś kurczaki znaleźć, to sobie pieczoną cipka zaś zrobimy, ni. A dla, dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi z pieczoną cipką, to to po śląsku pieczony kurczak, więc spokojnie. To nie są jakieś wulgaryzmy z dupy. To wszystko to jest śląska gotka. I mi się brzozy nie podobały, ja to dupian. Z brzozy zrobię sobie te patyki. Brzoza to nie było coś dla mnie. Nie wiem, czy pamiętacie w ogóle styl mojego budownictwa i tego, jak to wszystko wyglądało. Wydaje mi się, że moje ulubienia co do budowania do tej pory pozostały. W sensie, to nie jest tak, że jakbym teraz, załóżmy, tak hipotetycznie, czy wszystko hipotetycznie, no? Że wracam do Minecrafta, to, to, to nie jest teraz tak, że ja bym budował nagle, nie wiem, jakieś yy, innowacyjne, nowoczesne budynki. Jestem pewien, że trzymałbym się dalej tego stylu takiego folkowego, rustykalnego właśnie. Akurat to się u mnie nie zmieniło. Dalej jestem zakochany w takim stylu.
Pamiętam, ty. A spodnie? Tak, dobrze pamiętam. Ja wszystko pamiętam, majster. Ty się, ty się dobry ci powiem. Pa, już masz skórzane wszystko, nie? Jak się z tego korzystało? A, prawym, dobra, sorry. Piec się robiło z kamienia. O, dobra. A to tak trafiłem na ślepo, wam powiem. Ej, już jest cima! Idymy w tamte, w tamte normalne tereny tam. Tam jakaś góra, że tam widział. Idymy w tamtym kierunku. Tam spróbujmy coś zdziałać, jeśli chodzi o jakiś prowizoryczny i szybki, i szybki, yy, szybkie przeżycie. Tam jest w ogóle teren dżungli. Podoba mi się to. E, ten rodzaj w ogóle. O, będzie cipka pieczono! Ja, chodź tu! Pieronie, ale żeś dostał w dupa. Cip, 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 cip. Właśnie po ostatnim odcinku yy, z Minecrafta właśnie jak, jak, tam, jak tam mieliśmy to magiczne słowo pieczono cipka, <laughs> to wszyscy się wtedy złapali za głowę. A więc stąd się wzięło wołanie do kur cip, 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 cip. Całe życie w niewiedzy i takie tam śmieszki. Tu jest gęsto i tu już pewnie będą skubańce, popaprańce. Jestem pewien. Ale to jest cave. To może gdyby tak sobie tutaj... Albo na drzewie może się, się, się zamieszkam? A, i zróbmy jeszcze tak. Ja pamiętam, że te liście też po czasie znikały. Musimy sobie tutaj troszkę... Ja wiem, że szkoda mi... Yy, szkoda byłoby drewno teraz zostawiać drewno, ale ja nie lubię robić nieporządnych rzeczy. Ja lubię... Jak już coś robić, to porządnie. Nawet taki domek jednorazowy. To nie może być takie z sklejki gównianej jakiejś. To musi być porządne.
I proszę bardzo, Remigiuszek tutaj sobie zrobił domek. Bardzo fajnie, na, na drzewku sobie zrobiłem domek.
Nie widzę w ogóle potworów jeszcze póki co. Znaczy to dobrze, ja tam się nie śpieszę z jakimiś tutaj yy, bitkami, ni? Ale no tak godą, że tak jeszcze potworków nie widzę. Dobra, stawiaj mi to tukej, to mi tukej stawiaj, tu mi daj węgla. To mi niech się robi, to jedzenie. O, się jasno zrobiło pięknie. I teraz tak, tutaj potrzebujemy zrobić wieżę. Trzy pary wieży się robi, ja? Dębowe wieża. Trzy pary, no zobacz go. Na shifcie to było, no? Pamiętam, pamiętam, moi drodzy, pamiętam. Eee... A dach? Ty ciulu. Ja głupi, już tam nie wejda. O, wejda, wejda, wszystko da się zrobić, patrzcie. Hyja! Bam. Yy, no z gówna nie zrobię dachu. To już w ogóle nie wchodzi w grę. No takiego krzyża też nie... Ty już coś do mnie łupie? Czy mi się zdawało? Ktoś coś strzelił. Ja słyszał coś. Ja jestem ciekaw, czy te potwory są tutaj. Czy... Jezus! A! Co mnie zabiło? Ja! Co to? To nie jest szkielet. Ty ciulu! Co ty mi tu? Co to jest? Ty patrz gnoja. Jezus Maria, ja nie wiedział, że takie nowe rzeczy są w tej grze. Ale żeś się wystraszył. Masakra, że takiego lekkiego zawału dostał.
I kaj to jajko? Nie ma. Nie ma kury. Jedzonko zostawimy po lewej, węgle i patyki. Powiem wam, jest fajnie. Mi się podoba. Mi się nawet to podoba. Ale coś mi się tu zlagowało. A, coś to mnie martwi. W sensie nie wiem, dlaczego takie lagi występują. To jest dla mnie bardzo niezrozumiałe i dziwne. O, trzeba już zjeść, bo już głodny. Chrup, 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 chrup. Chrup, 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 chrup. Okej, życie się regeneruje, super. Ale szybko to się regeneruje, patrz, już full życia. Zamiast teraz sterczyć jak debil. A, mogę przecież się wyspać. Tak to było? Jo, pamiętam! Patrz, że to złonaczył, postęp złonaczony. No zobaczcie, i Rezigiero już tutaj sobie poradził. Ale to jest bez sensu, że się przespałem, a to się wcale nie zrobiło. Się tylko ten ognik dokończy tu jeszcze wypalać i pójdziemy zobaczyć, co tam się ciekawego znajduje. Powiem wam szczerze, jestem w szoku, jak szybko się wkręciłem. I to jeszcze po śląsku to je. Na przykład mamy osiem prawoków, dwa dębowe drzwierza, mamy dwa pióra, dębowe belki też mamy i na przykład mamy też cycelhalter. No, cycelhalter. No, że chcę tej pieczonej cipki jeszcze nie zrobiła, że jakby ja bych ją zrobił z chęcią, gdyby się dało. Zróbcie mi jedna pieczono cipka. Mami! Pieczono cipka i to mi się podoba. Dobra, to niech tu płonie, to niech tu stoi i dymy dalej w bój. Nabitka. Czy ten ciultan dalej stoi? Nie ma go. To dobrze, możemy iść dalej. Ty, popatrz, popatrz, jajka i pieczone cipki. Chodź tu, chodź tu. Znaczy to jest jeszcze surowo cipka. Ja cię widział, tyś tutaj jest. Hua! Surowych cipek kilka. Zawsze warto mieć. Jezus, już odczep się, Remigiusz, odczep się od tego brzydkiego słowa. Ale już mi się, już tutaj mam jakieś głupie pomysły, znaczy głupie, dobre pomysły. Jakby tutaj coś zbudować, to zrobię tam. A jakiś bym tu most dupnął, a tu bym zrobił taki dom. O Jezus, no, już bych budował, nie? No ale jak, jak wróciła też kwadratowa masakra, to też muszę przyznać, że włączyły mi się wspomnienia. No i idziemy w jakieś fajne miejsce. Jak znoda fajne miejsce tutaj w tej grze, to moga, może mi być ciężej odmówić, jeśli chodzi o jakieś tu seryjkę. Ale ja chcę góry! Góry i lasy, pieczono cipka, żryj to. Co to są za kwiaty w ogóle? Co to? Bez. Badnina książka recepturka, ja? <gasps> Chatka wiedźmy. I lewitująca ośmiornica. Różowo tulpa. Ja nie wiem, co ty do mnie godasz. No tulipan chyba, nie? No dobra, dupić to. U tej, y, u tej wiedźmy chyba dało się jakieś fajne rzeczy znaleźć, nie? I z tego co pamiętam, to ona chyba atakowała, ale nie jestem teraz pewien, czy aby na pewno. Ja, ona jakimiś potionami rzucała. Tempa dzida. Ja już pamiętam. Ale jak mnie nie zobaczy, tutaj po cichu tylko wejdę, to chyba nie będzie problemu. Miecz! Będzie bitka? Ty, to jest kot. A to jest, to jest dobry kot, czy to jest zły? Cio! Ty się dobry kot, czy zły kot? Kaj twoja matka? Nie ma, zniknęła. Nie godej, że już tu przyszła. Nie ma jej jeszcze. A co z tym kotem mogę zrobić? Jezus, ja go nie chciał ubić, ja go chciał nakarmić tym stekiem. Nie je. A co on zeżre? Pierze? A spróbuję mu dać.
Zeżre czy nie? Ja nie wiem, jak tego ciula nakarmić. W coś ty się wdupił w te... Halo! Ty no i spinkolił. Utopił się. Płynie! Ja nie chcę tego kota, on już jest dziwny, ja widzę. Nie ma skarbu. Ja myślę, że to będzie jakiś skarb albo co. Czekaj. Jezus! Jezus! Co to? Co to? Kogoś pociulało chyba. <laughs> Ja się nie pisałem na takie rzeczy w Minecrafcie. Nie, nie, nie. No nic no, co mam powiedzieć? Dziołchy, dziołchy i synki. Czy ten Minecraft będzie, czy nie? No ja nie wiem już sam. Byłoby ciekawe na pewno. Na kanale gamingowym oczywiście byłaby seria. Ja nie wiem. <laughs> Czy na modach, czy właśnie ten już pozostawić bez modów. Ale po śląsku Minecraft oczywiście. I byśmy sobie tak tutaj grali, nie? Moi drodzy, nie wiem co dalej, wy mi sami powiedzcie co dalej, bo ja już sam nie wiem, więc dajcie mi znaka. Mm, chciałbym, chciałbym, żebyście mi napisali i komentowali i, i dawali znać, czy, czy wy rzeczywiście takiej serii chcecie. Jeśli będzie, to na pewno na kanale gamingowym, więc strzeżcie się i pilnujcie tutaj, żeby wszystko miało miejsce, żeby was to nie ominęło. Więc koniecznie dawajcie znaka. Wszyscy wracają do Minecrafta, ja z tego cisnąłem trochę łacha, szczerze mówiąc. A co teraz? Nie wiem. Zobaczymy. Na pewno nie będę robił ściany z cholernej sklejki gównianej. No to jest to wszystko na teraz. Mam wełnę? Tylko dwie kosteczki. Nie będę mógł się przespać. Zajebiście. Dawajcie znaka, co o tym sądzicie. O tym, by wrócić do starych czasów pięknych Minecrafta. Dalej mam mieszane uczucie. W was siła. Trzeba by na pewno. Więc dawajcie znaka. Piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, być na bieżąco oraz kanał gamingowy, tam też bądźcie na bieżąco. To wszystko. Trzymajcie się. Cześć.